Tegoroczny wrzesień upamiętni przekazanie w stolicy setnej szkoły wybudowanej ze środków Społecznego Funduszu Budowy Szkół i Internatów. Warszawa zajmuje po Katowicach drugie miejsce pod względem ilości izb lekcyjnych wybudowanych z funduszów społecznych. Setna szkoła zbudowana została w nowym osiedlu na Sadybie. Jest to pierwszy w Warszawie budynek szkolny, w którym już na etapie projektowania uwzględniono dodatkowe funkcje szkoły. Służyć ma ona nie tylko uczniom, ale młodzieży, a nawet dorosłym całej okolicy. Oprócz sal lekcyjnych usytuowanych w dwóch pawilonach, oddzielną część pomieszczeń przeznaczono na zajęcia pozalekcyjne. Jest świetlica, biblioteka z czytelnią, są pracownie gospodarstwa domowego, krawiecka, plastyczna, fotograficzna, mechaniczno-stolarska, wszystkie świetnie wyposażone. Dzieci i młodzież z pewnością nie będą się tu nudzić po lekcjach. A o to właśnie chodzi, o ciekawe i pożyteczne spędzanie wolnego czasu. Dzieci i młodzież znajdą zajęcia w kółkach zainteresowań. Będą się uczyć w szkole i tu też wypoczywać, bawić się. Dodatkowe obowiązki, jakie przejmuje szkoła, mają szczególnie duże znaczenie dla dzieci, których dwoje rodziców pracuje, a takich rodzin w stolicy jest bardzo dużo. Szkoła na Sadybie ma bogaty program zajęć nie tylko dla własnych uczniów, ale dla dzieci z całego osiedla. W sobotę z udziałem gospodarzy miasta odbyło się uroczyste otwarcie nowej placówki oświatowej, a zarazem inauguracja nowego roku pracy. Być uczniem nowej szkoły, pięknie zaprojektowanej i znakomicie wyposażonej, to zobowiązuje. Ci, których złotówki i praca złożyły się na ten obiekt, mają nadzieję, że uczniowie wypłacą się dobrymi ocenami nauki i dobrym zachowaniem.